Ja zwięźle mówię, na czym, o, o co oskarżam pańskiego klienta. To jest bardzo istotna rzecz praktyczna, że pokrzywdzony tym przestępstwem może do tego momentu, czy do tego przedstawienia zwięzłego przeze mnie zarzutów, zgłosić się, że chce też również być oskarżycielem, prawda? Aktywnie uczestniczyć w postępowaniu. Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny w tej pięknej sali, natomiast nie jest to sala sądowa, natomiast sala Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale dzięki uprzejmości władzom uczelni możemy tutaj porozmawiać. O, mówimy dalej o procesie, prawda? Rozmawialiśmy już o wszystkich y, aktorach tego y, wydarzenia. Teraz powiedzmy, na czym polega meritum. Mamy pewne etapy, prawda? Mieliśmy rozpoczęcie procesu, wywołanie sprawy, no i zaczyna się następnie przewód sądowy od roli prokuratora, czyli od zwięzłego przedstawienia zarzutów. Następnie mamy postępowanie dowodowe, prawda, które jest przeprowadzane. Mamy naradę, mamy zamknięcie przewodu, przepraszam, zamknięcie przewodu sądowego, naradę i wyrok. Ale teraz przejdźmy już tak bliżej, na czym to wszystko polega. Ja zwięźle mówię, na czym, o, o co oskarżam pańskiego klienta. To jest bardzo istotna rzecz praktyczna, że pokrzywdzony tym przestępstwem może do tego momentu, czy do tego przedstawienia zwięzłego przeze mnie zarzutów, zgłosić się, że chce też również być oskarżycielem, prawda? Aktywnie uczestniczyć w postępowaniu. No i ja już powiedziałem, na czym to polega i mówiąc krótko, piłeczka przechodzi na drugą stronę. Co się dzieje w tej ławce, panie mecenasie?
Akcja się przenosi na drugą stronę i teraz y, sąd pyta się y, oskarżonego, czy zrozumiał zarzuty w, w akcie oskarżenia zawarte, czy <clears throat> przyznaje się do popełnienia zarzucanego czynu i czy chce składać wyjaśnienia, czy też korzysta z prawa do odmowy złożenia wyjaśnień. Pamiętajmy, że to jest prawo, znaczy oskarżony nie musi nic kompletnie mówić.
Jak to każde prawo, można z niego skorzystać? Nie trzeba.
Tak, tutaj my nie, proszę Państwa, bardzo często jest taka, taka osoby, które są oskarżane, mówią, no pójdę do sądu i udowodnię swoją niewinność. Proszę, to jest bardzo trudno udowodnić <laughs> niewinność i dlatego zasada jest w drugą stronę działająca.
Tak, to prokurator musi udowodnić winę i dlatego jest prokuratora praca dość ciężka pod tym kątem.
Tak. No, adwokat, <laughs> ale w każdym razie, w każdym razie tutaj nie będziemy się licytować, panie <laughs> prokuratorze.
Nie, nigdy byśmy nie doszli do porozumienia.
Nie, nie, nie. E, tutaj się pięknie różnimy. Natomiast rzeczywiście nie ja mam udowadniać swoją niewinność, tylko mnie mają udowodnić tą winę.
I właśnie w tym celu przeprowadzamy dowody. Tu przechodzimy do kolejnego etapu, czyli postępowania dowodowego.
Tak. To, to, to clue, to jest to najważniejsze.
Klub. Czyli co? To świadkowie na przykład, to o czym mówiliśmy już wielokrotnie. To jest jeden z podstawowych dowodów, prawda?
Dokumenty, no różne, różne są biegli, tak.
Biegli, szereg spraw, szczególnie jak się rozwija, że tak powiem, wszystko otaczającej nas rzeczywistości, to jest szereg takich przestępstw, bez których przy, bez udziału biegłych nie obeszłoby się postępowanie dowodowe. Na przykład postępowania, prawda, gospodarcze, postępowania finansowe, wypadki komunikacyjne, prawda?
Wypadki komunikacyjne. To jest.
Różne sprawy gospodarcze tutaj bardzo ciężko. I proszę pamiętać, oskarżony generalnie ma prawo być obecny na rozprawie.
Ale nie musi. Prawda?
Ale znaczy wyjątkowo sąd może go zobowiązać do tego, żeby...
Tak, znaczy, jeżeli będzie, żeby chciał, jeżeli sąd nie musi, nie musi, mo, może nie przychodzić, tylko wtedy musi sobie zdawać sprawę z jednego, że prawo, któremu przysługuje, czyli prawo zadawania pytań świadkom, zadawania pytań biegłym, to, że tak powiem, nie zostanie przez niego zrealizowane i potem nie może mieć do nikogo pretensji, że on przy tym nie był i nie dopilnował sobie, a oni mówili nie tak, jak on chciał, prawda?
Tak, ale generalnie nie musi tego. Tak, nie musi, nie musi. Tak. Więc powiedzmy tak, że e, to jest formalnie dopuszczalne, ale dla skuteczności linii obrony nie zawsze to jest dobry pomysł. W związku z tym e, dobrze jest być, nie każdy oczywiście chce, ale może zadawać pytania. Zawsze oskarżony może składać oświadczenia co do przeprowadzonych dowodów, może złożyć wyjaśnienia w dowolnym momencie.
Co do każdego dowodu.
I to, że oskarżony odmawia złożenia wyjaśnień na początku, nie oznacza, dość często tak się robi, że pod koniec postępowania złoży wyjaśnienia. Także zawsze ma to możliwość tutaj jakby prezentowania swojego, swojego stanowiska właśnie w kontekście tego, co się dzieje na sali sądowej, czyli przeprowadzonych dowodów. Może się okazać.
Żebyśmy tutaj, panie mecenasie, troszeczkę równość stron zachowali, nie mówili tylko o oskarżonym, to również proszę pamiętać, że oskarżyciel posiłkowy również ma w pełni zagwarantowaną taką aktywność na postępowaniu. To jest bardzo istotne, żeby państwo, które nas może usłyszą, żeby wiedzieli, że oni jako pokrzywdzeni mogą aktywnie uczestniczyć, nie czekać na to, co zrobi prokurator, nie czekać na to, jak mu będzie przeszkadzał adwokat, bo taka jest rola i co zrobi sąd, tylko sam może aktywnie walczyć o to, aby osiągnąć taki wyrok, jaki sobie wymarzył.
I tu jeszcze może tylko jedna rzecz, jeżeli mówimy o przebiegu postępowania, czasami możemy się, ja z, z punktu widzenia mojej profesji, e, możemy mieć takie poczucie, że dlaczego ten obrońca tak e, widzi tą rzeczywistość jednostronnie, e, prawda? Proszę Państwa, proszę pamiętać, w przeciwieństwie do oskarżyciela publicznego, my jesteśmy jakby skrzywieni ustawowo. My musimy działać na korzyść naszego mandanta. Po prostu
Nawet wiedząc, że na przykład, że popełnił przestępstwo. No.
oczywiście to, oczywiście musimy w ramach prawa wskazywać, akcentować te elementy dla niego korzystne. Taka jest rola, <laughs> niewdzięczna rola. I w związku z tym proszę się nie dziwić i to nie powinny być kwestie, które jak są krytycznie oceniane, że obrońca po prostu widzi ten świat no, trochę jednostronnie, tak?
Tak, panie mecenasie, teraz
I potem dochodzimy do momentu, kiedy już zakończymy przewód.
za, tak.
Sędzia się pyta, przewodniczący, czy są jakieś wnioski dowodowe?
Czy wnioski? Te wnioski można złożyć, wtedy właśnie można te wnioski złożyć. Jeżeli strony mówią nie, nie mam, generalnie dochodzi do zamknięcia przewodu sądowego i sąd udziela stronom.
Tak. Głosów. No właśnie. I teraz, a właśnie, jakiej kolejności?
I w jakiej kolejności?
No pierwsze oczywiście oskarżenie. Oskarżenie. E, I tutaj to też ważna rzecz, jeżeli Państwo możecie w jakichś filmach oglądać płomienne mowy. E, Ja raz tylko widziałem mowę oskarżycielską czterogodzinną. To rzeczywiście uczestniczyłem w takiej rozprawie, natomiast generalnie te mowy są jednak dużo krótsze. Pamiętajcie Państwo, to chodzi o krótkie podsumowanie.
Tak, no bo wszystko, mamy wszystko w aktach, prawda?
To nie jest tak, że to nie jest, najwa- to nie jest najważniejszy element tutaj, prawda, rozprawy, absolutnie.
Tak, tak, tak.
Tutaj ciężko jest, żeby jakiś, zmienić radykalnie spojrzenie, perspektywę oceny sprawy, absolutnie. Więc to jest tylko podsumowanie, pokazanie pewnych elementów.
Ale, przepraszam, zdarzyło mi się raz w praktyce, raz to pamiętam, być może więcej razy, że mowa końcowa obrońcy, który wskazał na jeden z elementów, który uciekł sądowi podczas y, przewodu całego sądowego, taki doktrynalny, spowodował y, zmianę, że tak powiem, nastawienia sądu i jakieś inne spojrzenie na sprawę i wznowienie przewodu.
Tak, bo można przewód wznowić, czasami tak, tak to jest, ale rzeczywiście jest to taki element podsumowujący. I potem wychodzimy z sali albo sąd się udaje na naradę i ogłoszenie wyroku. Pamiętajcie Państwo, stoimy, kiedy jest wyrok ogłaszany w imieniu Rzeczypospolitej.
W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej.
No i się wtedy dowiadujemy, jakie jest rozstrzygnięcie,
Tak, musimy stać. No i potem mamy już dalsze kroki prawne, o których powiemy z całą pewnością w następnym bądź kolejnym odcinku, co się dzieje z takim wyrokiem dalej. Dziękuję bardzo.
jeżeli uważamy go za krzywdzącego. Dziękuję bardzo.